Witam, witam. I dziś odpowiadam na darmowe pytania. I pytanie było o pani Kingi, czy jeszcze w tym miesiącu znajdzie pracę. Zobaczymy, co karty odpowiedzą. Karty są już przygotowane, przetasowane. Zobaczymy. Dobrze. I czy znajdzie pracę? No na to wygląda, że coś się szykuje. Coś tu jest na widoku. Tylko tak, no właśnie. To tak jak już ja tam wcześniej zobaczyłam. A, zaraz zobaczymy do końca. Zobaczymy do końca. Hmm. Wychodzi na to, że tak. I to będzie owocna praca na dłuższy okres czasu. No pięknie tu wygląda wszystko, muszę powiedzieć. Tylko, tylko, właśnie, tylko. Praca wygląda na to, że będzie interesująca i owocna, czyli szanse są na to, żeby można było w niej pozostać i pracować. Tu proponuję zwrócić uwagę na sytuacje, które wypadną w rodzinie. Bo może coś być takiego, co będzie chciało... No właśnie. Dobra, nie, to inaczej, z innej beczki powiem. Powiem tak, że w tym miesiącu jest szansa mieć pracę. Sorki, te dźwięki różne to wydają moje pieski. Więc jeszcze raz. Jest szansa, że jeszcze w tym miesiącu będzie praca.
Tylko tu jest jeszcze pytanie, czy w tej pracy chce Pani w ogóle dłużej pozostać? Bo mogą się okazać jakiegoś typu niespodzianki, które wcześniej nie były powiedziane. Coś może być takiego. To będzie zresztą i tak praca, jak to się mówi, no trochę stresująca. Może dlatego, że to na początku, temat zbytnio nieznany. No ale wychodzi na to, że praca ow-, no, owo-, owocująca. No, dobrze by było postarać się te przeciwności, które przyjdą, to są małe przeciwności. Coś może się wydarzyć takiego w rodzinie, jakaś tam dziwna sytuacja, jakieś tam sprawy, które będą chciały, żeby opóźnić ten fakt. No ale tu jest powiedziane, żeby tą łapać, tą szansę tej pracy. Po prostu wejść w ten temat i zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Nie bać się, tylko po prostu ruszyć, zobaczyć, zapoznać się z tematem. No i wtedy ewentualnie zadecydować, czy się naprawdę chce pozostać, tak? No chyba że w tym czasie jeszcze się pojawi jakaś inna okazja i jakaś inna możliwość yy, rozpoczęcia tej drugiej pracy. No ale moim zdaniem, moim zdaniem, dobrze by było po prostu spróbować chociaż wejść w ten temat, tak jak tu jest pięknie pokazane, bo tu może być po prostu na tej zasadzie, że a właśnie akurat ta praca będzie dobra praca. Jeśli było pytanie, czy w tym miesiącu jeszcze się znajdzie praca, jest. Nie tylko jedna, a dwie będą propozycje. Dwie. Jedna praca będzie stresująca i nerwowa, bo to nowy będzie temat. Tak? W drugiej pracy będą rzeczy, które na początku nie będą przedstawione, co jeszcze oczekuje się od pani. I to będzie też taki hamulec, który powie, no muszę się zastanowić.
Pierwsza praca jest, o, pierwsza praca, jak widzę na planie, jest owocująca, tylko że temat, jak to się mówi, no, nowy i będzie bardzo stresująca praca i nerwowa praca, tak? Sytuacje, które będą panią tak bardzo stresować. Druga praca, można by było powiedzieć, że jest wszystko pięknie i ładnie, tylko że, no właśnie, ten taki mały haczyk będzie. Haczyk yy, od strony pracodawcy, który na początku pani nie poinformuje, co jeszcze się od pani oczekuje. I wtedy może to weź właśnie zadecydować o tym, że pani może też zrezygnować z tej pracy, tak? Ja zaraz jeszcze jedną rzecz yy, powiem, bo tu jest, no wychodzi na to, że będzie ta praca w tym, w tym miesiącu jeszcze. Jeszcze się odezwą firmy i to wychodzi dwie firmy, ale ja jeszcze, jeszcze się zapytam o tą pierwszą firmę, czy lepiej na, przy niej pozostać, pomimo tego, że nowy temat i yy, no, praca wychodzi na to, że będzie bardzo stresująca i nerwowa. Ja jeszcze zaraz to zobaczę. Czy lepiej przy niej pozostać? Tak, wielkie możliwości. No, wychodzi na to, że tak. I wtedy, jak to się mówi, tu jest też coś takiego powiedziane, że będzie miała Pani pewność tego, że w tej pracy no, można też zrealizować swoje plany, bo jest to praca pewna. I są wielkie jeszcze możliwości w tej pracy rozwoju. Mm. Tu jeszcze jest rozwój. No. A co z tą drugą pracą? Zaraz zobaczymy, co jeszcze jest w tej drugiej pracy. Czy pomimo wszystko w niej pozostać, w tej drugiej pracy, ta propozycja drugiej pracy. Zaraz zobaczymy. Hmm. O, wychodzi, że jednak ta druga praca. Nie, a jednak nie. Wielkie rozczarowanie, pomimo wszystko, że będzie słodzone, ale y, pracodawca wie, czego oczekuje i, i to jest praca, która na początku się wydaje, że będzie wszystko dobrze, ale później będzie wielkie rozczarowanie.
Wielkie rozczarowanie. To jest tak, jak ja właśnie z przełożenia zrobiłam. Wielkie rozczarowanie. Praca i wielkie rozczarowanie, więc dobrze. Ta pierwsza praca, która będzie, bo tu może wyjść tak, że w jednym dniu dwie firmy mogą się odezwać, tak? W jednym dniu albo bardzo w krótkim przełomie czasu. Jeszcze druga firma się odezwie, którą yy, już będąc w tej pierwszej firmie, ta druga firma będzie jakoś yy, brzmiała ciekawiej i bardziej spokojniej, ale ona ma właśnie ten haczyk, ten haczyk. I może być to wielkie rozczarowanie, pomimo że na początku, na początku jest słodzone, ale pracodawca wie, czego chce, jest osobą, która oczekuje od, od pracujących osób w tej firmie czegoś, czego na początku nie będzie chciał powiedzieć. Także tu jest jeszcze raz, pomimo że tutaj widoczna jest ta druga oferta pracy, yy, lepiej ją zostawić. Czyli ta pierwsza, która będzie pierwszą, pomimo że będzie stresująca, będzie wychodziło na to, że naprawdę dużo trzeba będzie się przy niej pouczyć. To znaczy pouczyć, no, nowe wiadomości zdobyć, żeby po prostu funkcjonować w tej firmie, ale ta firma zapowiada się, no, wychodzi na to, że bardzo dobrze i no, na dobry wybór. Szybką decyzję trzeba podjąć. Trzeba będzie też szybko podjąć, bo fortuna kołem się toczy, jak tu pięknie pokazane, i można później wpaść w firmę, która ukrywa jeszcze jakieś haczyki. Także tak, pierwsza oferta będzie to, jak to się mówi, z tego wynika najlepszą ofertą, pomimo że druga oferta będzie słodziła i nie będzie mówiła jeszcze tych dodatkowych minusów, jakie w, w sobie ukrywa. Pierwsza od razu położy kartę na widoku, krótko i na temat, powie, czego oczekuje, tylko że firma, jak to się mówi, jest związana z wielkimi, yy, z wielkim stresem, no i może większy, no może to też być tak, że trzeba będzie też i pracować w sobotę. To też czasami jest tak, że firmy oczekują pracy w sobotę, ale pomimo wszystko wychodzi na to, że lepiej z tego korzystać, aniżeli iść do firmy, która słodzi, tak?
I jeszcze, co tu jeszcze? No jeszcze, jeszcze więcej nic tu takiego nie powiem. O matko, moje pieski naprawdę aktywne się zrobiły, jak ja kładę karty. Ym. Nie, no więcej tu już nie ma do powiedzenia. Jedynie trzymajmy się tego faktu. Dwie firmy, wychodzi na to, że w tym praktycznie samym czasie mogą się yy, do Pani odezwać i proszę wybierać tą firmę, która mówi prawdę, że oczekuje od swego pracownika yy, może nawet i pracy w sobotę, ale to będzie firma, która no, owocuje i to owocuje w dobre pieniądze. To, że się ma świadomość, że w tej pracy można pozostać na dłużej i w niej pracować. Zaraz jak to można by było powiedzieć, czujemy się bezpiecznie, tak? Czujemy się bezpiecznie. Praca z, roz... Praca z rozwojem. Tu druga praca, no niestety oszustwo, kłamstwo, jakieś dziwnego rodzaju sprawy ukryte, pomimo tego, że słodzić będzie. Ale jeszcze na samym początku tu jest mag, który mówi nam o kombinacjach różnego rodzaju, tak? Że coś jest utajone, coś kombinowane i jest niepowiedziana prawda yy, na pierwszych godzinach na przykład współpracy, czy szkolenia, czy uczenia, tak? Dopiero to później wyjdzie. To jest dwa razy to samo. Także wielkie rozczarowanie, wielkie rozczarowanie. No. Dobrze, to by było na tyle. Ja dziękuję no i życzę owocnej pracy i do następnego razu. Pa, pa.